Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt i witam w zupełnie nowej serii, czyli w serii z aukcjami samochodowymi. Co ja sobie wymyśliłem? Słuchajcie, wymyśliłem sobie nową serię filmów, gdzie będę Wam pokazywał po prostu, gdzie można kupić fajne samochody online, czyli na aukcjach samochodowych. Z tego co wiem, w Polsce jest nawet jeden handlarz, słuchajcie, który zrobił z tego szkolenia, co ja się początkowo z tych szkoleń, powiem szczerze, śmiałem, ze względu na to, że ta osoba, która robi te szkolenia, no ma dużo mniejsze doświadczenie tak naprawdę, czy ja, czy ktoś inny, jeżeli chodzi o handel samochodami. No ale jak widać, są chętni na tego typu szkolenia. U mnie będziecie mieli praktycznie to za darmo, no bo ja to po prostu będę dla Was nagrywał, a Wy będziecie sobie to oglądać. Od Was zależy, czy ta seria przetrwa i czy w ogóle będę nagrywał kolejne odcinki, bo chciałbym Wam pokazać praktycznie wszystkie aukcje samochodowe, które są europejskie. Na tych aukcjach chciałbym się skupić i dzięki temu będziecie mieli darmowy dostęp właśnie do tych aukcji. W dzisiejszych czasach naprawdę, naprawdę, uwierzcie mi, nie jest niczym, niczym trudnym, żeby znaleźć sobie aukcje samochodowe danego kraju, bo każdy kraj ma swoje aukcje samochodowe. Nawet Polska ma bardzo fajne aukcje samochodowe. Też Wam bym chciał w tej serii te aukcje pokazać, ale generalnie na początku chciałbym się skupić na takich największych europejskich aukcjach, z których tak naprawdę wszyscy korzystają. Ci, którzy importują samochody, tylko bardzo mało ludzi chce o tym mówić, jakoś się, nie wiem, wstydzą, że kupują te samochody na aukcjach, nie wiem kompletnie, z czego to wynika. Znaczy, no ja podświadomie wiem i pewnie konkurencja mnie tutaj mocno zhejtuje w komentarzach, że udostępniam wszystkim, eh, tak jakby wiecie, tajemne adresy na te aukcje i tak dalej. Tylko szczerze Wam powiem, no te aukcje się pojawiają w reklamach różnych, na różnych stronach i to nie jest tak, że ja to będę udostępniał, e, nie wiem, dla, dla ogółu i że zabiorę Wam te samochody, bo inni ludzie się będą na tych aukcjach rejestrować. Ja w jednej aukcji pracowałem w latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziesty i bardzo dobrze tą aukcję znam i na tej aukcji chciałbym się de facto skupić, bo ta aukcja ma trochę złe opinie, ale te złe opinie, słuchajcie, biorą się z tego, że no ludzie nie chcą udostępniać, wiecie, swoich źródeł zakupowych. Nie wiem dlaczego, bo to jest ogólnodostępne. Ja nie widzę nic w tym złego. Dużo ludzi handluje, nie wiem, tymi samymi samochodami co ja. I jakoś ja cały czas, wiecie, od dwa tysiące czternastego roku, bo od dwa tysiące czternastego roku prowadzę działalność gospodarczą, a ogólnie handlem samochodami zajmowałem się jeszcze wcześniej, tylko e, działałem na działalności gospodarczej moich rodziców, tak? Więc e, tak to wyglądało, więc doświadczenie na pewno jakieś mam i chciałbym się z Wami po prostu w tych filmach tym doświadczeniem po prostu podzielić. A od Was zależy, czy to po prostu pójdzie dalej. Dlaczego? Dlatego jeżeli będzie duża oglądalność tych filmów, to mam zamiar po prostu robić taki cotygodniowy przegląd na przykład aukcji, co jest fajnego do kupienia, na co zwracać uwagę, żeby dobrze kupić samochód, żeby unikać przysłowiowych okazji. No generalnie bardzo dużo się, myślę, dowiecie ode mnie, na co ja zwracam uwagę, jak kupuję samochód, jakie auta handluję. Odkryję, wiecie, swoje tematy, odkryję tematy na przykład aut obserwowanych, czyli to, co mam do zakupu. Może będą live'y z licytacji, zobaczymy. To wszystko od Was tak naprawdę zależy, jaka będzie oglądalność tych filmów. To, co Wy musicie zrobić, czy możecie zrobić, żeby to po prostu się rozhulało, no to dajecie łapkę w górę i uwaga, jest nowa funkcjonalność na YouTubie. Jak lajkujecie film, to pojawia się podbicie, jest możliwość podbicia filmu na YouTubie. I róbcie to, to wtedy ten film będzie miał większe zasięgi. Oczywiście zostawcie komentarz, nawet taktyczny, zwykły komentarz dla zasięgu, po prostu. To naprawdę dużo znaczy dla twórców, no bo ten kanał, żeby wiecie, uzyskał jakąś oglądalność, taką większą, potężną, no to właśnie musi mieć oglądalność filmów. Także słuchajcie, startujemy z pierwszym odcinkiem. Pokażę Wam jedną aukcję samochodową na tym odcinku. Może pokażę jeszcze drugą, ale chyba raczej się skupię na tej aukcji, na której pracowałem i pokażę Wam pokrótce, jak ona wygląda, a jak będziecie chcieli oglądać więcej, no to wtedy zobaczymy, jaka będzie oglądalność tego pierwszego właśnie odcinka z aukcji samochodowych. I e, przestroga, znaczy prośba do konkurencji, słuchajcie, nie denerwujcie się. W dwa tysiące osiemnastym roku, jak pracowałem na, w tej aukcji, to było nas tam, nie wiem, ileś set tysięcy kupujących. Teraz jest trzy albo pięć albo dziesięć razy więcej i dalej wszyscy kupujemy na tej aukcji. I wiem, że Wy też kupujecie, tylko czasami się tego po prostu wstydzicie. Ja się nie wstydzę, dla mnie jest to bardzo fajne źródło. Jak lubię motoryzację, to to jest aukcja, która naprawdę ma bardzo duży wybór samochodów w różnych cenach, z różnych roczników. Także już nie przedłużajmy i przechodzimy, słuchajcie, właśnie do aukcji.
Przechodzimy, słuchajcie,
Słuchajcie, do aukcji i to jest aukcja nie Autobid, tylko aukcja Auto jeden, zobaczcie. Aukcja auto jeden kropka com to jest największa aukcja samochodowa w Europie. Nie ma tak naprawdę większej firmy, jeżeli chodzi o aukcje samochodowe. Tutaj już widzicie, że są jakieś założone moje filtry. Wyczyścimy sobie te filtry, żeby Was to nie denerwowało. I za chwilkę przejdziemy do tej aukcji, pokażę Wam, co na tej aukcji można kupić, jakie ciekawe samochody generalnie na tej auk-, aukcji są. Na czym to polega generalnie ta aukcja samochodowa i to jest wyjątkowość tej aukcji samochodowej. Mamy tutaj dostęp do samochodów z różnym pochodzeniem. Są samochody poleasingowe, są samochody poflotowe, są samochody z odkupu dealerskiego, no ale co najważniejsze, jest to najbardziej, największa aukcja samochodowa z samochodami od osób prywatnych. Dlaczego? Na tej aukcji, ta aukcja, czyli firma Auto jeden, ma wszędzie, słuchajcie, w każdym kraju po kilkaset e, punktów odkupu.
Bardzo mocno się reklamuje, jeżeli chodzi o skup samochodów i po prostu ta reklama trafia do osób prywatnych, które mogą sobie na stronie, która się, no różnie ta strona się nazywa, odkupowa, nazwijmy to w zależności od kraju ma różne nazwy, tak? Jeżeli chodzi o Auto jeden, to są aukcje dla firm, które kupują generalnie samochody, czyli ta, dla takich firm jak ja, dla pośredników. Tutaj osoba prywatna nie może tak naprawdę sobie auta kupić, musicie mieć założoną działalność gospodarczą z wpisanym P K D, że handlujecie właśnie samochodami. I ta aukcja się charakteryzuje właśnie tym, że mamy dostęp do samochodów od osób prywatnych i to jest coś, e, no, coś nowego. Generalnie nie ma takich aukcji na rynku, jak ta aukcja, że mamy właśnie samochody od osób prywatnych. Osoby prywatne, które wyceniają sobie te auta swoje, które chcą sprzedać po prostu w jakimś tam kalkulatorze, nazwijmy to w danym kraju, jadą do placówki odkupowej i słuchajcie, ten samochód jest ofotografowywany. Zaraz sobie tu wejdziemy na przykład w jakieś moje auta obserwowane, to Wam pokażę. Najlepiej to pokazać właśnie na przykładzie. Na przykład mamy w obserwowanych sobie X C sześćdziesiąt T osiem. I to jest samochód od osoby prywatnej. Ja to już widzę po zdjęciach. Nie jest to samochód z żadnego odkupu. E, mamy tutaj X C sześćdziesiąt T osiem, plugina e, i macie tutaj cały opis tego samochodu. Ten samochód jest do kupienia w Niemczech, w Szonek. E, był w placówce odkupowej. Macie zdjęcia tego samochodu, możecie sobie przejrzeć jego stan. Zdjęcia są robione, jak samochód przyjeżdża do placówki odkupowej. Robione są przez pracowników. Zobaczcie, to są jakieś tego typu hale. Tych placówek jest naprawdę setki, jak nie tysiące. Na przykład w Niemczech, no musiałbym dokładnie sprawdzić, ale jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. I to jest typowo samochód od osoby prywatnej. Samochód jest ofotografowywany, z każdej strony są pokazane uszkodzenia, jest pokazana praca silnika. Są porobione zdjęcia uszkodzeń, newralgicznych punktów, e, jakichś zarysowań, zobaczcie, zadrapań, tutaj sobie zobaczymy. Czy jest kabel na przykład, tak. Książka serwisowa jest zrobiona, czyli możemy sobie od razu zobaczyć interwały. No generalnie auto jest dosyć fajnie opisane. Tutaj macie na przykład zdjęcie z pomiaru grubości powłoki lakierniczej. No i tu widzimy, że ten element, czyli drzwi prawy tył, mają dwa i pół tysiąca, znaczy dwa tysiące pięćdziesiąt mikronów, czyli no tutaj już jest grubo szpachla. Tutaj mamy, zobaczcie, jakąś farbę, też jest zrobione zdjęcie. No to jest auto używane, więc oni chcą jak najwięcej uszkodzeń pokazać. Zderzak porysowany, tego typu rzeczy, tak? I my kupując ten samochód de facto widzimy te uszkodzenia, więc bardzo ważne jest, żeby przeglądać dokładnie sobie taką aukcję. Tutaj mamy dane techniczne tego auta, rocznik samochodu, przebieg samochodu, jaka wersja silnikowa. Tutaj jest ważna kwestia, ilu samochód miał właścicieli, czy są dwa kluczyki do tego auta, czy auto, zobaczcie, było uszkodzone powypadkowe i to jest poinformowanie przez poprzedniego właściciela. Skąd pochodzi auto? Czasami jest na przykład, że auto jest do kupienia w Niemczech, a pochodzi na przykład z innego kraju, bo było importowane właśnie do Niemiec.
Na tej stronie macie, zobaczcie, na tej aukcji, bo to jest aukcja dwadzieścia cztery i w ogóle rodzaj aukcji tutaj sobie omówimy na poszczególnych innych filmach, jeżeli będziecie oczywiście zainteresowani, bo są różne typy aukcji. Tu mamy aukcję dwadzieścia cztery, na której możemy sobie kliknąć kup teraz i to auto kupić za trzydzieści tysięcy euro, albo możemy czekać na koniec aukcji, zobaczcie, ta aukcja się kończy jutro i go kupić troszeczkę taniej za dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden euro. Co jest fajne, u góry mamy zawsze kurs. No i ta aukcja na przykład przelicza Wam na złotówki. Nie musicie wymieniać waluty, tylko płacicie normalnie w złotówkach. Kolejna rzecz, macie standardowo pokazane, zobaczcie, transport. Z tej lokalizacji, gdzie ten samochód jest, od razu możecie, macie wyceniony transport przez tą firmę. Możecie korzystać też z transportu zewnętrznego, ale możecie też wybrać sobie transport właśnie z tej firmy. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą aukcję. Tutaj macie rzut z góry samochodu i właśnie widać, że cała prawa strona była przemalowana, czyli auto było uszkodzone po prawej stronie, no i te drzwi widać, że musiały być wgniecione, ale zostały naprawione. Szczerze, po tych wartościach, które tutaj są, nie skreślałbym tego auta, bo drzwi zawsze, słuchajcie, można wymienić i to nie jest nic tak naprawdę złego. Jeżeli ktoś by szukał na przykład numeru V I N, bo chciałby sobie sprawdzić, jak ten samochód wygląda w raporcie szkodowym, to numer V I N przy autach z Niemiec jest tutaj, zobaczcie, jest mały brief zrobiony i tu macie numer V I N Y V jeden, można sobie to przepisać. Oczywiście, co jest fajne w tych aukcjach? Macie, słuchajcie, opiekuna, który jest do Was przypisany. I ja takim opiekunem byłem kiedyś, jak pracowałem właśnie w firmie Auto jeden, byłem opiekunem klientów i miałem pod sobą około sto firm, z którymi współpracowałem i wybierałem samochody. Aukcje troszkę wyglądały inaczej, bo była na przykład aukcja live. Czym ja się zajmowałem, słuchajcie, jak pracowałem w firmie Auto jeden? Byłem tak zwanym farmerem, tak się nazywało moje stanowisko i byłem od klienta biznesowego, czyli obsługiwałem klienta biznesowego w szerokim tego znaczeniu. Miałem przypisanych kilkaset firm, tak naprawdę ponad sto firm było przypisanych do mojego konta i byłem opiekunem tych firm i tych właśnie klientów, czyli byłem opiekunem takiego klienta, jak jestem teraz ja. Opiekunem po prostu osób, które zajmują się handlem samochodami. Doradzałem im, jakie auta kupić, na jakich autach najlepiej zarobić, wybierałem im samochody, podsyłałem im jakieś bardzo fajne tematy, jakieś auta, które wiecie, mieliśmy spod lady, tego typu rzeczy. Tym się właśnie zajmowałem i naprawdę bardzo w-, lubiłem tą pracę, powiem szczerze, bo ciągle, wiecie, siedziałem i przeglądałem samochody, czyli to, co ja uwielbiam robić po prostu. Czasami, wiecie, to jest taka wada, że tak powiem, taki nawyk handlarza samochodowego, tak to nazwijmy, który kupuje na aukcjach, że faktycznie non-stop siedzi i przegląda oferty. Dlaczego? Dlatego, że właśnie macie możliwość zakupu samochodu kup teraz. Tak jak widzicie, to Volvo można kupić kup teraz i to auto na przykład się pojawia o godzinie, nie wiem, jedenastej czy dwunastej i to auto może po dziesięciu minutach dosłownie zniknąć. Jeżeli jest do-, dobra cena, to ktoś ten samochód zamknie przed czasem. I jest taka możliwość na tej aukcji, dlatego niektórzy naprawdę śledzą to bardzo wnikliwie, tak to nazwijmy. Za moich czasów, jak pracowałem w tej firmie, była jeszcze aukcja live. Aukcja live to, słuchajcie, były naprawdę, to był sztos. Co trzy minuty wchodziło nowe auto i co trzy minuty można było kupić samochód. I uwierzcie mi, że były komisy w Polsce, które zatrudniały dodatkową osobę u siebie w biurze, która miała tylko i wyłącznie kupować samochody, bo na tych aukcjach można było kupić naprawdę mega okazyjne, znaczy samochody w mega okazyjnych cenach. Znam osobiście e, takie komisy, które miały dodatkowo zatrudnioną osobę i to są komisy, które rocznie, słuchajcie, kupowały po trzysta czterysta samochodów. Potężne firmy zaopatrywały się właśnie w tej firmie. E, Ta firma w internecie faktycznie ma kiepskie opinie, kompletnie się z nimi nie zgadzam, bo na tej aukcji możecie kupić zarówno bardzo dobre samochody, jak i oczywiście tak zwane wtopy. No bo e, wiecie, zwróćcie uwagę, ile tu jest samochodów. To jest właśnie ciekawostka, chcę Wam pokazać, ile na tej aukcji można, ile jest dostępnych samochodów. To jest jedna z większych firm, jak nie największa firma w Europie. Zobaczcie, zrobimy sobie takie ćwiczenie, ile ta aukcja ma faktycznie ofert wszystkich samochodów, bo to jest bardzo ciekawe. I w ilu ofertach Wy możecie tak naprawdę sobie tutaj przebierać. Nie wiem, dlaczego mi się zmienił język. Poczekajcie. Zrobimy sobie aukcję dwadzieścia cztery. Na samej aukcji dwadzieścia cztery, tutaj na dole powinniśmy mieć, jest pięćdziesiąt dwa tysiące samochodów do przejrzenia. No, postarajcie się mi pokazać drugą firmę, która ma taki zasób samochodów w swojej ofercie. I to są samochody, które oni mają faktycznie kupione. To nie są samochody, które licytujecie i może je kupicie, a może nie. Tylko to są tylko na aukcji dwadzieścia cztery samochody. Jakie tu są aukcje, jakie rodzaje aukcji, to oczywiście możemy to omówić w innych filmach. To od Was, pamiętajcie, zależy, czy ten film się fajnie sprzeda, czy nie. Jedną aukcję Wam pokazałem. Aukcji, z których ja korzystam, jest dużo więcej, więc od Was zależy, czy chcecie się dowiedzieć o pozostałych aukcjach. Chętnie bym Wam pokazał, jakie auta kiedyś kupowałem, więc chciałbym, żebyście to po prostu zobaczyli. Czekajcie, ja się przeloguję, bo mamy problem z językiem. Ogólnie ta aukcja jest dostępna w bardzo wielu językach. To też jest bardzo proklienckie wyjście, uważam, do klienta. Już się logujemy ponownie. I tu mamy zakładkę, wiecie, moje zamówienia, jakieś obserwowane. Wejdźmy sobie w obserwowane, pokażę Wam to, co ja mam w obserwowanych i sobie wejdziemy w jakiś samochód, który mnie interesuje bardzo. Na przykład jakiś zabytek. Co jest fajne w tych, zobaczcie, ile samochodów zobserwowanych zostało sprzedanych. Tu jest informacja, że sprzedany, sprzedany, sprzedany. No na te dwa auta miałem chęć. Tutaj jakaś fajna pięćsetka w malowaniu policyjnym.
Kolejny sprzedany, kolejny sprzedany, zobaczcie. No dużo, dużo samochodów jest sprzedanych. No na przykład zobaczmy sobie tą e, Kię Sportage starą. Co jest fajne w tej aukcji, co ja bardzo właśnie zawsze lubiłem w tej aukcji, że tutaj mamy mnogość samochodów. Zobaczcie, mam nawet taką zakładkę, to Wam pokażę, bo tutaj możecie sobie ustawić filtry, to też Wam oczywiście omówię w innych filmach, jeżeli byście by, byli zainteresowani w ogóle. E, mamy takie zapisane wyszukiwania i chcę Wam tu pokazać, mam takie coś jak zabytki. Mam zrobiony filtr do dziewięćdziesiątego siódmego roku i szybko sobie przejrzymy tylko te oferty. O co chodzi w tych aukcjach, co jest w nich fenomenalnego? Tu mamy w ogóle samochody z różnych krajów europejskich, nawet z Hiszpanii możemy auto kupić, z Włoch, generalnie ze wszystkich krajów europejskich te auta tutaj są, oprócz z Polski zaznaczę. Co ja właśnie lubiłem w tych aukcjach, to, że mamy tu różnorodność samochodów. Możemy kupić auta roczne, dwuletnie, prawie nowe i możemy kupić zabytkowe samochody. I to nie jest stricte, wiecie, aukcja do aut zabytkowych, ale można naprawdę wyhaczyć takie perełki, jakbym Wam pokazał, w następnych filmach mogę Wam pokazać, jakie kiedyś auta kupowałem, nie wiem, w dwa tysiące osiemnastym czy siedemnastym roku, no to się po prostu zdziwicie. Nawet Wam pokażę ceny, w jakich te auta kupowałem, no bo to już dawno, dawno temu. E, można naprawdę kupić bardzo fajne auta. Oczywiście też są samochody, wiecie, zajechane. To nie jest tak, że tutaj wszystko przyjeżdża, tak? I kwestia osoby, która odkupuje ten samochód, jak go fotografuje, no i przede wszystkim doświadczenia, które Wy macie, e, które Wy moglibyście zdobyć razem ze mną, żebyście sobie taki samochód zobaczyli. Zobaczcie tutaj na przykład tego S L-a z kultowym silnikiem trzy dwa i S L, no oczywiście pięćset byłaby lepsza, ale trzy dwa to jest bardzo fajny silnik. Zobaczcie, na soczewce, na pięknej feldze, e, tutaj Carlsona felga. E, zobaczymy sobie go z każdej możliwej strony. I na tym polegała, słuchajcie, moja praca, że tak auta przeglądałem dla klientów i je im podsyłałem. E, no i to była naprawdę fajna praca. A ile sprzedawałem, słuchajcie, aut miesięcznie? Miesięcznie, zaznaczam, ponad dwieście samochodów miesięcznie moi klienci kupowali. I miałem klientów, którzy kupowali po trzydzieści czterdzieści samochodów miesięcznie. E, ci, co oglądają ten film, a byli moimi klientami, to serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. E, bardzo fajne, naprawdę fajnie wspomniany przeze mnie czas. Tutaj widzę, że to jest w ogóle wersja Carlsona, zobaczcie. Tu jest jakaś dodatkowa tabliczka znamionowa zrobiona. A to wiem, dlaczego tabliczka. Coś jest w aucie zmienione i jest tabliczka znamionowa dodatkowa zrobiona, bo jest T I F. E, no w Niemczech tak jest. Jeżeli są jakieś modyfikacje w samochodzie, to musi to przejść homologację. Tutaj zobaczcie, jakie zdjęcia uszkodzeń były zrobione. Tutaj niestety błotnik malowany. Także to wszystko jest. Tutaj, tu już widzę jedną rzecz. Ten samochód jest po zwrocie. Dlaczego? Dlatego, że mamy, słuchajcie, tutaj, e, takie właśnie zdjęcia. Zdjęcia robione z telefonu. Zobaczcie, tu jest zaciek zrobiony. Czyli ktoś to auto kupił i ten samochód zwrócił, czyli nie spełniał jego norm, pomimo tego, że na aukcji widzicie jest ponad tysiąc mikronów.
Także ten samochód już z mojego doświadczenia wynika, że jest po zwrocie. To oczywiście możecie sobie ustalić ze swoim opiekunem. Opiekun Wam to powie, jaka jest historia tego samochodu, więc nie kupujcie go w ciemno. Zadzwonicie do swojego opiekuna i opiekun Wam to wszystko wyjaśni. Też mogę poruszyć temat, jakie tematy właśnie, o co pytać opiekuna, w czym opiekun może Wam dodatkowo pomóc. To wszystko od Was zależy. Dobra, przejrzyjmy jeszcze tylko na szybko te zabytkowe auta. Tu jakaś B M A, zobaczcie, E trzydzieści trzy dwa pięć Cabrio, no cena już jest sroga, więc sugeruję to raczej dobry stan tego samochodu. Macie Suzuki Swifta za trzysta euro i pewnie ten samochód nie jest w złym stanie, tylko po prostu no już jest bardzo, bardzo tani. sto sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów z Belgii, no aż wejdziemy i zobaczymy. Tu jest oferta specjalna, czyli ten samochód już długo jest na tej aukcji i po prostu nie może się sprzedać. No ale zobaczymy, jak on się prezentuje. No, oprócz lamp z przodu, które pewnie kosztują grosze, jakbyśmy kupili nowe, no to samochodzik, zobaczcie, jakaś historia serwisowa do niego jest. To jest auto poniżej tysiąca euro, więc jest mało zdjęć, ale jak sobie przejedziecie do dołu, no to te zdjęcia znajdziecie, które są najbardziej interesujące. No Swifty rdzewiały, tutaj widać jakiś drobny purchelek, lampy zaznaczone, że są niestety wypłowiałe, ale powiem Wam, jak na Swifta, no to ten samochód by jeszcze spokojnie pojeździł i na pewno ktoś by się z niego pocieszył. Za tysiąc pięćset złotych auto, plus oczywiście koszty transportu i opłat. Takie auto też możecie oczywiście kupić. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj już przeglądać tej aukcji, bo za dużo Wam pokażę. Tego typu filmami, czyli wspólnym przeglądaniem tak naprawdę ofert i pokazywaniem Wam, na co zwracać uwagę przy zakupie samochodów na aukcji, to jest tylko jedna aukcja, a tych aukcji jest naprawdę, słuchajcie, setki w Europie. Aczkolwiek na tej aukcji na pewno chciałbym się skupić. Dlaczego? Dlatego, że ta aukcja jest mi najbliższa sercu. Znam ją po prostu z każdej możliwej strony. Znam ją od środka, wiem, na co zwracać uwagę i naprawdę na tej aukcji, wbrew po opiniom, które krążą w internecie, a wiecie, no te opinie są też od osób niezadowolonych z samochodów, które tutaj kupiły. Ja też miałem dużo samochodów, które, nazwijmy to, wtopiłem, ale to trzeba wliczać w ryzyko zawodowe. To jest najszybsza metoda zakupu samochodu. Jeżeli chcecie się zająć profesjonalnie handlem samochodami, to aukcje samochodowe są najlepsze do tego, bo jesteście się w stanie bardzo szybko zatowarować i nie potrzebujecie na to bardzo dużo energii. Już naprawdę w dzisiejszych czasach nikt nie jeździ na place i nie kupuje samochodów fizycznie. Są na pewno takie osoby, które mają e, swoje źródła. Ja mam źródło swoje w Szwecji i kupuję prywatnie samochody ze Szwecji, ale dalej, słuchajcie, korzystam z aukcji samochodowych. Nie korzystam tylko z tej aukcji, bo korzystam z kilku innych aukcji, które też może będziemy poruszać wspólnie. To wszystko zależy od Was.
E, ale to jest naprawdę najlepsza metoda. I powiem Wam szczerze, że dziewięćdziesiąt pięć procent sprzedających auta z zagranicy, bardzo popularnych firm na social mediach, które mają dużą ilość obserwujących, faktycznie tak kupują samochody. Dlaczego? Szybko, bezproblemowo i naprawdę jak Wam pokażę, jak działa proces na przykład sprowadzenia tego samochodu do Polski, jak to na przykład firma Auto jeden zrobiła, no to uważam, że jeżeli chodzi o proces logistyczny, ogólnie kontakt z klientem, no to to jest czołówka, jeżeli chodzi o aukcje samochodowe i w, w następnych filmach oczywiście mogę Wam to wszystko pokazać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Troszeczkę był, myślę, chaotyczny, ale to jest, wiecie, pierwszy film z tej serii. I ja chcę Was zachęcić i chcę poznać Wasze opinie, czy jesteście w ogóle zainteresowani, żeby pokazywać tego typu filmy. Ja chcę Wam pokazać, jak można kupować auta, jeżeli chcecie się profesjonalnie zająć handlem samochodami. I uwaga, to są darmowe szkolenia. Szkolenie, które zorganizowała, zorganizował handlarz, chyba się nazywa Nietypowy, który najpierw swoją promocję zrobił na bardzo popularnym kanale Duży w Maluchu, potem stworzył właśnie te szkolenia. To jest osoba, która miała, ja nawet nagrałem film o tej osobie, jak się dowiedziałem, że będzie robił szkolenia z handlu samochodami, bo dla mnie, no może nie jest to absurdalne, żeby robić szkolenia, ale po prostu uważam, że szkolenia powinny robić osoby, które mają naprawdę duże doświadczenie. I ja uważam po sobie, że ja jeszcze nie mam na tyle dużego doświadczenia, żeby Wam robić szkolenia odpłatnie, ale jeżeli mogę się z Wami podzielić wiedzą, a Wy możecie z tego skorzystać, to dlaczego nie? To jest wszystko dla ludzi. Ja wiem, że konkurencja na pewno nie będzie zadowolona i będzie duży hejt pod tym filmem, że udostępniam tą firmę. Tylko słuchajcie, ta firma jest ogólnie dostępna, to nie jest żadna tajemnica. I właśnie ja się śmiałem w tym filmie z tego, wiecie, nietypowego handlarza, że on e, za dostęp do aukcji chciał od Was pieniądze. To jest ogólnodostępne, to są aukcje online. Online, czyli możecie je znaleźć. Nie wiem, no teraz jest sztuczna inteligencja, wystarczy wpisać w sztuczną inteligencję, jakie są najpopularniejsze aukcje samochodowe. I to nie jest żadna czarna magia. Sztuczna inteligencja Wam poda adresy. Co Wy musicie zdobyć, jaką wiedzę, jakie auta kupować, w jaki sposób je oglądać, jak wybierać te samochody, żeby właśnie nie wtopić. To tak, to to jest wiedza tajemna, doświadczenie, nazwijmy to handlarskie, które ja posiadam dosyć duże, ale i tak nie uważam, że ono jest, nie wiem, jakieś ogromne, tak? Więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takimi filmami, to zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do podbijania tego filmu, bo jest taka możliwość na YouTubie. I ja za to, słuchajcie, złotóweczki od Was nie wezmę. A szkolenie z tego, co się orientowałem, słuchajcie, z handlu samochodami, żebyście poznali to, co u mnie dowiecie się za darmo, kosztuje, uwaga, pięć tysięcy złotych. No jak zobaczyłem tą cenę, to szczerze powiem, e, No troszkę się zszokowałem, że jednak moja prowizja przy zakupie samochodu jest chyba za niska, jeżeli ktoś zarabia na tym, żeby Wam pokazywać po prostu aukcje samochodowe. Dlatego wpadłem na pomysł, że będę Wam to po prostu pokazywał u siebie na kanale i mam nadzieję, że ta seria naprawdę będzie miło przez Was oglądana i licznie przede wszystkim oglądana. Kończymy ten film, miał być krótszy, jak zwykle wyszedł długi, bo ja, jak widzicie, bardzo dużo mówię. Trzymajcie się na razie i liczę na Wasze komentarze i oczywiście podbijanie filmu. Pozdro!